Chciałbym, żebyś teraz skupił się na sobie i swojej sile. Pamiętaj, że twoje myśli mają ogromny wpływ na to, jak grasz i jak się czujesz na boisku. Poczuj, jak z każdą afirmacją rośnie twoja pewność siebie i determinacja. Mów to głośno i wyraźnie. Wierzę, że te słowa pomogą ci stać się silniejszym, bardziej odważnym piłkarzem. Teraz powtarzaj za mną. Dziś dam z siebie wszystko. Nie boję się ryzyka. Jestem pewny swoich umiejętności. Każdy dzień to nowa okazja. Jestem silny i zdeterminowany, gotów na każdą walkę. Mam odwagę podejmować decyzje i działać, nawet gdy nie jestem pewny. Każdy trening to krok do mojego celu. Nie zatrzymam się. Zawsze wierzę w siebie, nawet kiedy jest trudno. Nie boję się wyzwań. Traktuję je jak szansę na rozwój. Każdy błąd to lekcja, która sprawia, że jestem lepszy. Mam pełną kontrolę nad tym, co robię. Jestem liderem w grze. Jestem silnym piłkarzem, który potrafi walczyć do końca.